Po prostu. Ja liczyłem na jakieś fajne papryczki, coś naprawdę pikantnego, a to były takie papryczki jakby w zalewie octowej, jak w ogóle nie ostre.
Serio? Ja myślałem, że to świeże są.
No tak. Nie, no co ty? dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt kurczak, dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt klasyczny, dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt ognisty, dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt żurawina, dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt chrzan. Zatem spróbujmy jeszcze raz tego, na punkcie czego co roku cała Polska wariuje. Nie znam osoby, która nie jadła drwala, uważam, że takich osób nie ma. I jeśli ktoś napisze w komentarzu, że go nie jadł, to i tak w to nie uwierzy. Nie da się nie ulec temu, według mnie. No chyba że ktoś naprawdę se postanowił za cel kurwa życiowy, nie zjem tego drwala, którym się wszyscy podniecają. Pierwszy kurczak wjeżdża. Ja chcę tylko wziąć gryzka. <laughs> No ładne są. Też wiecie, ja jestem dzieckiem Maka, jakby Mak to Mak. Chyba ulubiony fast food, szczerze. No dobrze, no. Nawet z kurczakiem. Delikatnie suchy, ale ja na przykład nie lubię tych ich McCrispy. Nie lubię tej kanapki. McSpicy czy tam McCrispy. Tam jest inny kurczak niż w McChickenie. Tu mam wrażenie, że jest właśnie ten kotlet z McChickena i ja go lubię. To jest taki nuggets większy. No w porządku, w porządku jest.